Żylaki to nie tylko estetyczny problem dotykający miliony ludzi na całym świecie, ale również poważne schorzenie, które może prowadzić do dyskomfortu, bólu, a nawet poważnych komplikacji zdrowotnych. Charakteryzują się one poszerzonymi, pofałdowanymi żyłami, które najczęściej pojawiają się na nogach. Żylaki mogą dotykać zarówno mężczyzn, jak i kobiet, jednak szczególnie narażone są osoby w podeszłym wieku, pracujące w pozycji stojącej lub siedzącej przez długie godziny, a także kobiety w ciąży. Współczesna medycyna oferuje szereg rozwiązań, które mogą skutecznie łagodzić objawy, a nawet usuwać żylaki, zwiększając komfort życia pacjentów. Żyły to kluczowy element układu krążenia, odpowiadający za transport krwi z powrotem do serca. Są one zbudowane z trzech warstw: zewnętrznej, środkowej oraz wewnętrznej, która zawiera cienką warstwę gładkich mięśni oraz zastawki żylne. Te ostatnie pełnią niezwykle ważną funkcję, zapobiegając cofaniu się krwi i wspomagając jej przepływ w kierunku serca, zwłaszcza w warunkach przeciwdziałania grawitacji. Żyły różnią się od tętnic mniejszą elastycznością ścian oraz mniejszym napięciem. To sprawia, że są bardziej podatne na rozszerzanie, co w przypadku dysfunkcji zastawek lub zwiększonego ciśnienia wewnątrz naczynia może prowadzić do powstawania żylaków. Elastyczność żył ma kluczowe znaczenie, umożliwiając im rozszerzanie się i dostosowywanie do zmiennych objętości krwi wracającej do serca. Zdrowe żyły mogą się rozszerzać, aby pomieścić większą ilość krwi, np. podczas wysiłku fizycznego, a następnie wracać do swojego normalnego rozmiaru. Funkcjonowanie żył jest niezbędne do utrzymania prawidłowego przepływu krwi w organizmie, zapewniając dostarczanie tlenu i składników odżywczych do tkanek oraz usuwanie z nich produktów przemiany materii. Niewydolność żył może prowadzić nie tylko do problemów estetycznych, takich jak żylaki, ale również do poważniejszych komplikacji zdrowotnych, w tym obrzęków, bólu oraz zmian skórnych. Żylaki mogą przybierać różne formy i występować w wielu obszarach ciała, zależnie od przyczyn ich powstania oraz czynników ryzyka. Wśród różnych typów żylaki pierwotne są najczęstszym rodzajem, pojawiającymi się głównie na nogach. Powodem ich występowania jest zazwyczaj niewydolność zastawek żylnych, która prowadzi do zastoju krwi i zwiększenia ciśnienia w żyłach, co z czasem powoduje ich poszerzenie i pojawienie się charakterystycznych, skręconych, wypukłych struktur na skórze. Często mają one podłoże genetyczne, ale mogą być również związane ze stylem życia, w tym z długotrwałym staniem lub siedzeniem. Żylaki wtórne rozwijają się jako skutek innych problemów zdrowotnych, takich jak zakrzepica żylna głęboka, która zablokowuje przepływ krwi w głębszych żyłach, zmuszając krew do poszukiwania nowych dróg przepływu. Żylaki wtórne mogą być znacznie poważniejsze i wymagają dokładnej diagnozy oraz leczenia podstawowej przyczyny ich wystąpienia.
Żylaki intymne to specyficzny rodzaj żylaków pojawiający się w okolicach genitaliów. U kobiet mogą to być żylaki warg sromowych, które często występują w czasie ciąży, podczas gdy u mężczyzn mogą to być żylaki powrózka nasiennego, znane jako żylaki jąder. Mogą one powodować dyskomfort, ból oraz problemy z płodnością. Pajączki żylne są to drobne, powierzchowne naczynia krwionośne, widoczne pod skórą jako cienka, czerwona lub niebieska siatka. Chociaż zazwyczaj są bardziej problemem kosmetycznym niż zdrowotnym, mogą wskazywać na początkowe stadium niewydolności żylnej. Żylaki przełyku to poważniejsza postać żylaków, która występuje w przełyku lub żołądku. Są skutkiem zwiększonego ciśnienia w żyłach wrotnych, często towarzyszących chorobom wątroby, takim jak marskość. Żylaki przełyku mogą być niebezpieczne ze względu na ryzyko pęknięcia i krwawienia. Diagnostyka i leczenie żylaków zależy od ich rodzaju, lokalizacji oraz stopnia zaawansowania i zwykle rozpoczyna się od pogłębionego wywiadu lekarskiego oraz obiektywnego badania, a następnie jest wspomagane bardziej zaawansowanymi metodami, takimi jak USG Doppler. To badanie ultrasonograficzne pozwala ocenić strukturę żył, przepływ krwi oraz funkcjonowanie zastawek żylnych, co jest kluczowe w planowaniu skutecznego leczenia. Leczenie żylaków może być zarówno konserwatywne, jak i inwazyjne, w zależności od potrzeb pacjenta i zaleceń lekarza. Jednym z podstawowych i najczęściej stosowanych sposobów leczenia żylaków jest noszenie specjalnych pończoch kompresyjnych, które wspomagają krążenie krwi, zmniejszając obrzęki i ból. Skleroterapia to metoda leczenia mniejszych żylaków i pajączków żylnych. Polega na wstrzyknięciu do chorej żyły specjalnej substancji chemicznej, sklerosantu, która niszczy ścianę naczynia i zamyka ją. Z czasem żyła zamienia się w bliznowaciejącą tkankę, która jest stopniowo usuwana przez organizm. Leczenie laserowe i radioablacja to metody wykorzystujące energię światła lasera lub energię radiową do zamykania żylaków od wewnątrz. Są szczególnie skuteczne w przypadku większych naczyń. Są to zabiegi małoinwazyjne, zazwyczaj wykonywane w warunkach ambulatoryjnych pod kontrolą USG. W przypadku dużych i głębokich żylaków, które nie reagują na mniej inwazyjne metody leczenia, może być konieczna operacja. Najczęściej stosowaną metodą chirurgiczną jest flebektomia, polegająca na usunięciu uszkodzonych żył przez małe nacięcia skóry. W niektórych przypadkach stosuje się również stripping, czyli usunięcie długich odcinków żył. Oprócz metod medycznych w leczeniu żylaków ważną rolę odgrywają zmiany stylu życia, takie jak zwiększenie aktywności fizycznej, utrzymanie prawidłowej wagi, unikanie stania lub siedzenia przez dłuższy czas oraz unoszenie nóg w celu pobudzenia przepływu krwi.
Chociaż podstawowe metody leczenia żylaków skupiają się na interwencjach medycznych i zmianie stylu życia, nie można nie doceniać roli odpowiedniej suplementacji. Stosowanie wybranych suplementów może wspomóc zdrowie żył, zmniejszając ryzyko wystąpienia żylaków i łagodząc objawy już istniejących. Diosmina, wykorzystywana jako kluczowy składnik w terapii suplementacyjnej żylaków i innych zaburzeń żylnych, jest bioflawonoidem posiadającym wyjątkowe właściwości, które wspomagają zdrowie naczyń krwionośnych. Dzięki swoim silnym działaniom przeciwzapalnym diosmina skutecznie redukuje ból, obrzęki oraz uczucie ciężkości nóg, co często towarzyszy niewydolności żylnej. Dodatkowo diosmina pomaga w zwiększeniu elastyczności ścian żylnych, co przyczynia się do lepszego funkcjonowania zastawek żylnych i poprawy ogólnego przepływu krwi. Poprzez wspomaganie prawidłowego przepływu krwi i zmniejszenie ryzyka zastoju krwi w żyłach, diosmina pomaga zapobiegać tworzeniu się nowych żylaków oraz postępowaniu już istniejących. Jej regularne stosowanie może również mieć korzystny wpływ na redukcję ryzyka powikłań, takich jak obrzęki kończyn dolnych, zakrzepy lub owrzodzenia żylne, które są poważnymi konsekwencjami zaawansowanej niewydolności żylnej. Diosmina jest często łączona z innymi składnikami, takimi jak hesperydyna, co potęguje jej działanie i efektywność w terapii. Ta synergia składników nie tylko zwiększa skuteczność w leczeniu objawów, ale również przyczynia się do długoterminowego wspomagania zdrowia żył. Oprócz diosminy istnieje szereg innych suplementów, które odgrywają kluczową rolę w terapii żylaków, wspierając zdrowie żył i przyczyniając się do łagodzenia objawów związanych z niewydolnością żylną. Witamina C jest niezbędna do produkcji kolagenu, podstawowego składnika struktury ścian naczyń krwionośnych, co przyczynia się do ich większej elastyczności i odporności. Flawonoidy, w tym rutyna oraz hesperydyna, wspierają działanie witaminy C, dodatkowo wzmacniają ściany naczyń, poprawiając ich funkcjonowanie. Ta synergia wspomaga nie tylko zdrowie żył, ale także zmniejsza ryzyko powstawania nowych żylaków. Witamina E działa jako naturalny antyoksydant, który pomaga chronić komórki przed uszkodzeniem i wspiera poprawę krążenia. Jej właściwości przeciwzapalne mogą również przyczyniać się do zmniejszenia objawów towarzyszących żylakom, takich jak ból i obrzęk. Ekstrakt z końskiego kasztana jest ceniony za swoje właściwości wspierające zdrowie naczyń krwionośnych. Zawiera on eskynę, która wzmacnia ściany żył, zmniejsza przepuszczalność naczyń i obrzęki, a także poprawia przepływ krwi. Stosowanie ekstraktu z końskiego kasztana może być szczególnie korzystne w przypadkach uczucia ciężkości nóg i bólów związanych z żylakami.
Podobnie jak inne wspomniane suplementy, wyciąg z pestek winogron o silnych właściwościach antyoksydacyjnych jest znany ze swojej zdolności do wzmacniania naczyń krwionośnych. Może on również pomóc w redukcji obrzęków i poprawie krążenia, co czyni go cennym dodatkiem do terapii żylaków. W terapii żylaków, obok suplementacji i metod leczenia medycznego, ważną rolę odgrywają również maści i kremy. Te zewnętrzne środki terapeutyczne są łatwo dostępne i mogą przynieść ulgę w objawach towarzyszących żylakom, takich jak ból, uczucie ciężkości nóg, obrzęki lub stany zapalne skóry. Składniki aktywne zawarte w maściach i kremach do pielęgnacji nóg z żylakami są różnorodne, wspierając zarówno łagodzenie objawów, jak i poprawę zdrowia żył. Heparyna, substancja o działaniu przeciwzakrzepowym, usprawnia krążenie krwi, zmniejsza ryzyko tworzenia się zakrzepów oraz łagodzi obrzęki. Ekstrakt z kasztanowca, znany również jako koński kasztan, wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, redukuje obrzęki i poprawia krążenie. Diosmina i hesperydyna, bioflawonoidy często używane wspólnie, zwiększają elastyczność żył i zmniejszają przepuszczalność naczyń krwionośnych, co przyczynia się do redukcji obrzęków. Mentol i kamfora, dzięki swoim chłodzącym i łagodzącym właściwościom, szybko przynoszą ulgę w uczuciu ciężkości i zmęczenia nóg. Dodatkowo wyciągi roślinne, takie jak arnika lub aloes, posiadają właściwości przeciwzapalne i regenerujące, co jest szczególnie pomocne w łagodzeniu podrażnień skóry i poprawie jej kondycji. Żylaki, choć często postrzegane są przede wszystkim jako problem estetyczny, mogą prowadzić do poważnych powikłań zdrowotnych, jeśli nie są leczone lub zaniedbane. Jednym z najpoważniejszych powikłań żylaków jest zakrzepica żylna, czyli stan, w wyniku którego tworzą się skrzepy krwi, szczególnie w żyłach głębokich. Żylaki zwiększają ryzyko zakrzepicy ze względu na wolniejszy przepływ krwi i zwiększone ciśnienie w żyłach. Zakrzepy mogą powodować ból, obrzęk i zmianę koloru skóry wokół dotkniętych obszarów. W najgorszym przypadku skrzep może się oderwać i przedostać się do płuc, powodując zatorowość płucną, stan zagrażający życiu. Następnie przewlekła niewydolność żylna stanowi kolejne poważne powikłanie związane z żylakami. Jest to stan, w którym żyły nie są w stanie efektywnie transportować krwi z powrotem do serca, co może prowadzić do stałych obrzęków, zmian skórnych i uczucia ciężkości nóg. Żylaki są jednym z głównych czynników ryzyka rozwoju tego rodzaju niewydolności. W wyniku długotrwałej niewydolności żylnej mogą także pojawić się trudne w leczeniu, bolesne owrzodzenia, zwłaszcza w okolicy kostek. Są to przewlekłe rany, które wynikają z nieadekwatnego zaopatrzenia skóry w tlen i składniki odżywcze, co jest bezpośrednim skutkiem niewydolności żylnej. Owrzodzenia te mogą być podatne na infekcje i wymagają specjalistycznej opieki.
Dodatkowo żylaki mogą prowadzić do zapalenia żył, znanego jako flebitis, co manifestuje się zaczerwienieniem, bólem i obrzękiem wzdłuż dotkniętej żyły. Zapalenie to może być powierzchowne, ale w niektórych przypadkach może dotyczyć głębszych żył, co zwiększa ryzyko zakrzepicy. Końcowe powikłanie to zmiany skórne, takie jak pogrubienie skóry, ciemnienie, hiperpigmentacja, a nawet egzemy, które są wynikiem długotrwałego zastoju krwi i niewystarczającego odżywienia tkanki skórnej. Te powikłania podkreślają znaczenie odpowiedniego i wczesnego leczenia żylaków. Porada lekarska jest niezbędna nie tylko do oceny i leczenia żylaków, ale także do ustalenia indywidualnego planu leczenia, który może obejmować zmiany stylu życia, leczenie farmakologiczne, a w niektórych przypadkach procedury chirurgiczne. Podsumowując, żadne cudowne lekarstwa reklamowane jako skuteczne w usuwaniu żylaków nie zastąpią profesjonalnego leczenia medycznego. Dbając o swoje żyły i podążając za zaleceniami medycznymi, możemy znacząco poprawić jakość naszego życia. Dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie naszego filmu o żylakach. Mamy nadzieję, że dostarczył on cennych informacji, które pomogą Państwu lepiej zrozumieć tę dolegliwość, jej przyczyny, możliwe powikłania oraz dostępne metody leczenia i profilaktyki. Jeśli uznacie ten materiał za pomocny i edukacyjny, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać aktualizacje i dostęp do kolejnych artykułów zdrowotnych. Państwa wsparcie poprzez polubienie i subskrypcję jest motywacją do dalszej pracy i dostarczania godnych zaufania treści medycznych. Pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze, a wiedza to pierwszy krok do jego zachowania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości lub chcielibyście dowiedzieć się więcej na jakiś temat, nie wahajcie się skontaktować. Jesteśmy tutaj, aby pomóc i dostarczyć potrzebne informacje. Dziękujemy za zaufanie i wsparcie. Do zobaczenia w kolejnych artykułach.